Siemaneczko wam wszystkim, Jasen z tej strony. Zapraszam was bardzo, bardzo serdecznie do komentarzy i co ważne, bardzo ważne dla was i dla mnie. Mega wam bardzo dziękuję za przyjęcie mojego filmiku premierowego, który został mega fajnie przyjęte. Oczywiście dostałem uwagi i zastrzeżenia co do robienia ciekawych, fajnych filmików i żebym to wszystko ogarnął. I co? Jest ogarnięte. Zmiana kadru, całkiem inne tło, bardziej przyjazne dla Was, co które naprawdę może być nawet całkiem fajne na początek, czemu nie? Bo po prostu teraz będę robił coś, co naprawdę mega będę Wam robił. Ciekawe filmiki z sieci, co które naprawdę mnie zaskoczą i mi zryją beret, tak że aż wyskoczę z klapci. <laughs> Wiem, inaczej to się mówi, nie z klapci, tylko z papci. I to jest moje słowo, takie moje, które będzie takim wyznacznikiem moim z klapci. <laughs> Wiemy, że to będzie spoilerowe, ale ja zdaję z tego sprawę, że to będzie fajne. I co? Mega, mega Wam dziękuję za wbijanie subskrypcji, a 80 parę procent nie subskrybuje mojego kanału, to zapraszam do subskrypcji wraz z dzwoneczkiem. Zapraszam serdecznie. I co? Po prostu mega, mega miło mi się zrobiło, jak przyjęliście mój filmik na kanale. Mega, mega Wam dziękuję i ślę Wam serduszko. O, takie mocarne serduszko. Mega, mega serdeczne dzięki. I też dziękuję Szembiemu, że pomógł mi Żebym miał lepsze audio przy tym mikrofonie, co teraz posiadam, i będę mógł z wami fajnie, ciekawie przedstawić wam dosyć fajnie, miło dla was przedstawić filmiki, ciekawe newsy, które naprawdę mega, mega mam ostatnio wam do przekazania. I naprawdę mega fajnie, że będę mógł dla was jeszcze bardziej soczyste materiały produkować i za niedługo wlatuje coś do mojego kompa. Tak. Od dłuższego czasu na to poluję i choruję. Naprawdę musicie się uzbroić w totalną cierpliwość. Nie zapomnijcie tego, co który będzie naprawdę mega mocny i strong. Nie pozostaje mi nic innego, żebyście wy udostępnili moje filmiki, te nowe filmiki, co będą robione. Co do ustalenia grafik, jeszcze zobaczę, w jakich dniach będę mógł sobie pozwolić się na nagrywanie. I chcę dla Was przedstawić cel, mój cel na ten rok. Przedstawiam w taki sposób, że będę mógł podjąć jakieś lepsze współprace. Nowe, wprawdzie nowe, nie lepsze, nowe, całkowicie nowe współprace na tym kanale, które będą naprawdę fajne, ciekawe projektowo i ciekawe jakościowo. Nie ukrywam, będą jakościowo mega wysoką jakość produkowane. I teraz, co którym mam tą jakość mikrofonu oraz wideo, będzie wystarczające, co będę robił. I co ważne, będę mógł naprawdę z wami mega ciekawie przedstawić wam sytuację, co którą będę mógł jasno, transparentnie Wam powiedzieć, rozszerzyć pewne szczegóły tych współpracy tych, co będę miał już niebawem i tych, co będę w przyszłości przedstawiał Wam współpracę z tymi firmami, które będą skłonne ze mną współpracować. I co? Powracam całkowicie już na właściwe tory influencera, już pełnoprawnego, tego już, co będę mógł z Wami przedstawić sytuację i nie przedłużając, mega Wam serdecznie dziękuję za przybicie odpowiednią ilość subskrypcji. Mega dzięki. To raduje mi serduszko i niektórzy osoby jeszcze nie wiedzą w mojej miejscowości, że zacząłem z przygodę z YouTube'em na nowo, ale nowszym wydaniu, co które już założyliście w poprzednim kanale, co które oczywiście jest w zakładce informacja, podany link oraz na banerze, jak wejdziecie, to zaraz tuż po waszej prawej stronie jest baner i przy banerze jest odnośnik mojego głównego kanału. Tam też będę już walczył z supportem YouTube i oczywiście supportem Google, bo głównym platformą jest Google do YouTube'a. I co? Mega Wam serdecznie dziękuję. Przepraszam serdecznie. Wiadomo, z kim mieszkam.
I też dla Was wolę być transparentny, jasny. I co ważne, będziecie mogli ze mną niebawem się spotkać, ale aczkolwiek będzie dosyć fajnie. Nie dość, że będzie fajnie, ale też będzie zabawnie. Naprawdę. No to co? Widzimy się z innymi materiałami u mnie na kanale i naprawdę też serdecznie mega pozdrawiam kanał Poszukiwacz. Tak. Też oczywiście będzie podany link do Szambiego i Adama Wiemiaka, Wiejak. Wiem, od razu dostanę opierdziel od Adama. Adam Wiejak i Szambi. Będziecie mieli podlinkowane Twitcha Szambiego oraz poszukiwacza. Po prostu tam też do nich wbicie i jak Adam wrzuci filmik, to od razu wrzućcie pozdro od Jasena i zapewne przypnie wam serduszko w komentarzu. Ja tak samo przypinam serduszka, jak są fajne komentarze, kreatywne, takie już tak turbo kreatywnością, co które naprawdę są piękne komentarze. No to co? Lecimy z... Nie będzie... Będą daily, ale nie typowe daily. Oczywiście chcę dla Was jakościowe filmiki puszczać w eter, a nie puszczać niejasne filmiki i chcę dla Was jak najbardziej fajne, ciekawe materiały, dowolone i mega ciekawe. No to co? Wiecie, gdzie klikać. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Bu. Nie udało się. No to co, widzowie? No to 3, 2, 1.